Cześć i czołem, drogi widzu, witam cię na kolejnym odcinku z przeglądu TikToka. Dziś mamy piątek i jak to klasyka internetu mówi, piątek, piąteczek, piątunio.
Napierdolę się jak księciuniu.
No tak było, nie zmyślam.
Zapraszam na przegląd TikToka.
Ai, ai, comer um tomate com sal, né?
Każdy lubi jeść pomidory na swój sposób.
Pilniki dwa, łaski okrągłe i, i łańcuch. I coś jeszcze do tego. Setka. Nie, ja mam ciśnienie. Dzisiaj miałem dwieście trzydzieści, ja się przestraszyłem.
To paliwa.
Głodnemu chleb na myśli. Przy piątku jest idealnie. Pow, kiedy masz pracę zdalną?
<laughs> Dzięki za wysłanie mi filtra.
Ale leki na A D H D ci szybciej zeszły. <laughs> Można się kurwa do mnie pierdolę. Piątek zaczynamy na grubo.
Trochę na żarty, ale teraz już wiecie, dlaczego oni nazywają siebie ostatnim pokoleniem.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Brak kurwa słów. Osoba, która nie odpowie ci na tego TikToka w ciągu trzech minut, stawia ci flaszkę śli śliwowicy. Szybki sposób na zarobienie sobie pod weekend. <laughs> Nie ma to jak przy piąteczku. <laughs> Dobre TikToki muszą wlecieć.
Coś kurwa zrobił!
Nie każdy piątek musi być zajebisty. Parkowanie pierwsza klasa. <laughs> Po, w polskim mężu. O kurwa. Herbata w chuj dupę. Herbata, idź pan w chuj. Herbata na głupie pierdolenie. Kurwa, zajebiste, no, zajebiste w chuj. Kiedy jesteś tak najebany, że taktyka na jedno oko już nie pomaga. Kto tak nie miał? Jak widać, wakacje pełną parą.
Ty mam romans z twoją starą.
Już są.
Kiedyś dojdzie. Ale chyba mu się kierunki jebią. Ale jak chciał dojść do celu, to nawet doszedł.
Jak byłam mała, mój tata mnie uczył dziwnych piosenek. Jedną z nich było cztery razy po dwa razy. Słuchajcie tego. Pewnego razu byłam w przedszkolu. No i śpiewaliśmy różne piosenki.
Kto to ja zna?
I ja postanowiłam, że pochwalę się piosenką, którą nauczył mnie mój tata. Czy to był dobry pomysł? Oczywiście, że kuźwa nie.
Ja się, ja, mnie też tata kurwa tej piosenki nauczył. Ja pamiętam, miałem kurwa sześć lat i byłem gdzieś kurwa na zjeździe rodzinnym, to jakoś tam zacząłem to śpiewać. O kurwa. Jajca jak chuj były.
Akurat mam zdjęcie z przedszkola, więc wam pokażę, jak to musiało wyglądać. Czy normalna, zdrowa rybka może zgwałcić wielorybka? Ależ owszem, czemu nie? Rybce też należy się. I jak się to skończyło? Babka kazała mi wypierdzielać do kąta. To chyba nie była najlepsza piosenka do śpiewania w przedszkolu. Zapytali mnie, kto mnie tego nauczył. A ja mówię, no tata, kto? Moi rodziców wezwali do przedszkola.
Po, yy, ten, to jest wpis duży, to zwrotek. No ale było tego <laughs> dość dużo, ja po osiem zwrotek na pamięć umiałem w wieku sześciu lat? Kurwa, jebnięty byłem mocno, <laughs> jak widać.
Wakacje, wakacje, wakacje. Pół roku na Polsce, drugi raz w Amsterdamie. Relaks, sto procent
Jak widać help, tu się wszystko odpierdala.
Widzieliście, jak typ posuwał typiarę na stadionie? Dla tych, co nie widzieli, no kurwa, musicie zobaczyć, bo wyszł, wyszedł film jak o czwartej nad ranem na stadionie wrocławskim Tarczyński Arena, nie?
Było coś takiego, było coś takiego.
Przy o dziwo pustych trybunach typ posuwa typiarę, kurwa, na środku murawy. To jest niesamowite nagranie, kurwa.
No nieźle.
Trwa siedem sekund, słuchajcie. Nie wiem, czy tyle trwał stosunek, kurwa, ale siedmiosekundowe nagranie. Wiem dokładnie ile, bo oglądałem go, kurwa, sto razy chyba. Jak typ na środku stadionu, ja jebie. O, to było ciekawe, ciekawe jak, nie? Ciekawe, co ona tam krzyczała. Mocniej i on... Mo... <laughs> Mocniej. Fajnie, fajnie jakbym ruchał w tym rytmie. Typiara pewnie robiła mu loda, y, śpiewając au.
Ja pierdolę. Typiara jadła parówę na Tarczyński Arena, kurwa, to jest, to jest niesamowite. Ko- kojarzycie, jak piłkarz strzeli te cieszynki, jak piłkarz strzeli bramkę i jedzie na kolanach, to on tak w nią wjechał, kurwa, po prostu. I doszedł jak Cristiano Ronaldo, że... Ja jebie. O, to słuchajcie, to jest nowy sport będzie. Zobaczycie, za pięć lat ludzie będą płacić bilety na stadion i będzie jebanie, kurwa. Zobaczycie, powstanie nowy związek P Z J, Polski Związek Jebania. Prezesem będzie Wojciech Gola. I będzie normalnie, kurwa, jak mecze, nie? Będą wychodzić jebacze na stadion z dziećmi za rękę, kurwa, jak piłkarze. Do, do hymnu stać, kurwa, z ręką. I po, i po wszystkim będą te, będą, y, y, no, kurwa, pomeczowe analizy, nie? Jacek Gmoch będzie opisywał, no niech ją jebał, bardzo bardzo ją.
No nieźle.
Ja jebie, no niesamowite, słuchajcie. Widzieliście?
No, w sumie prawda.
Jest, akcja się dzieje, a tu pani okna myje. O, jest zajęcie w niedzielę pod wieczór.
Już widać monitoring. <laughs> Polski oczywiście.
Jak gdyby nigdy nic, pani och, okna i parapety myje, bo nie zwraca uwagi, ją to nie interesuje. Co
Komu to potrzebne?
Mm. <laughs> Przy piąteczku to można. <laughs> Idealna reklama.
W dzisiejszej szopce dla reportera. To jest Włodek. Najebany Włodek potrącił samochodem teściową brata i ma teraz do zapłacenia duże odszkodowanie. Włodek mówi, że nie jechał pijany, tylko po wypadku przyjechał do domu i się najebał ze stresu. Potem wrócił na miejsce wypadku i był w szoku, bo policjant kazał mu dmuchać.
Mówi nie, bo nie dmuchałeś.
Ja nie wiedziałem, że po wypadku, ale przed przyjazdem policji nie można iść do domu i walić wód. Potem Waldek z rodziną poszli przeprosić teściową i jej męża, dając im sztucznego kwiatka. Teściu nie przyjął prezentu. Kurwa, jaki szok. W studiu Kaszewiak i Wentland pocisnęli typa, że pierdoli trzy po trzy.
Kłamie pan.
To nie są dowody.
To jest pana kłamstwo.
Potem była jeszcze sprawa jakichś chorych dzieci, ale tym razem nie chodziło o to, żeby gwiazda wieczoru pocieszyła tych ludzi. Tym razem chodziło o to, żeby Kaszewiak zaczął się w końcu bujać do piosenek.
Pierdolę.
A w
siedem lat studiowania to sobie pośpiewam i chuj.
Kurwa, i to się nazywa prawdziwa reklama. <laughs> Ta śmiena na końcu. O kurwa.
Z racji RODO nie mogę państwa wymieniać po imieniu i nazwisku, więc zapraszam panią ze swędzącym piździskiem.
Czemu te TikToki są kurwa takie ciche? Ja boję się będę montaży się wkurwił i podłasił to. Wojny gangów zeszły się za daleko. Witamy w Polsce.
Sosnowiec. Szesnastolatek zaplombował swojego zęba szpachlą samochodową.
I bardzo kurwa dobrze.
To trzeba być kurwa debilem. Wiatr ma prawdziwego kuźwa skilla. I tym miłym akcentem zakończymy sobie odcinek. Oczywiście jeśli wam się materiał spodobał, zostawcie lajka, suba, komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siemano.